Organizacja i szkolenie wciąż są u nas na najwyższym poziomie, ale yy, wydaje się, że wcale nie niższym niż w takiej Afryce, w której pan pracował, a tam mimo wszystko yy, drużyny są w stanie osiągnąć całkiem spore sukcesy na arenie międzynarodowej. Skąd to się bierze?
Powiem tak, że tutaj w ogóle cała polityka sportowa futbolu afrykańskiego jest inaczej stworzona, prawda? Pracuje na innych fundamentach, pracuje w zależności od okresów, jakie, jakie, jakie są. Ja pamiętam okresy w futbolu afrykańskim, że no nie było dużo zawodników zawodowych. To znaczy się dzisiaj mamy, nie chcę to określić liczbą, ale mamy w zasadzie wszystkie drużyny afrykańskie posiadają zawodników zawodowych, którzy są szkoleni i, i którzy pracują w klubach zawodowych, więc oni tylko przychodzą, przyjeżdżają do, do, do swojego kraju, żeby bronić swoich barw narodowych. Natomiast całą pracę, codzienną pracę oczywiście robią w klubach. Natomiast co jest interesujące, bo w Afryce powstaje bardzo dużo ośrodków sportowych dla młodzieży. Wiele klubów zawodowych angażuje się w budowie, w budowie tych, tych ośrodków, bo określają oni to w ten sposób, że jest to dobry interes dla piłki nożnej, także dobry interes finansowy, szkolenie tych zawodników zdolnych, bo oni mają duże zdolności, jest dużo tańszy niż zawodników szkolonych tutaj na miejscu. Nie wszystkie kluby mogą sobie na to pozwolić, prawda, zawodowe, ale w większości kluby to robią. Nawet dochodzi do tego, że w tych ośrodkach sportowych w Afryce pracuje dużo Europejczyków, trenerów z klubów tych, którzy po prostu są zainteresowani tym szkoleniem. Także jest bardzo dużo zmian. Futbol afrykański na tym korzysta. Niektóre kraje same tworzą się i, i, i budują tą, tą infrastrukturę, budują także, dają możliwości większe przez szkolenie kadry trenerskiej, bo dużo trenerów afrykańskich wyjeżdża na szkolenie, czy to do Francji, czy do Niemiec. Także no jest dosyć działanie pozytywne oczywiście w tym afrykańskim futbolu.
Panie trenerze, znamy wszyscy pana wielkie osiągnięcie na Czarnym Lądzie.
Proszę przypomnieć, jakich piłkarzy udało się panu wypromować dzięki pracy z drużynami, które wydawało się nie są faworytami, a w dużych turniejach osiągały duże sukcesy. Jest to piłkarze, którzy dzięki panu zabłysnęli.
Tak, ja dużo mam, no z tych największych takich sław to mogę zaliczyć Rogera Mile z, z Kamerunu, który grał nawet do czterdziestu dwóch lat. Był on ze mną przez dwa lata w Saint-Étienne, gdzie, gdzie pokazał się z jak najlepszej strony. Zresztą był wyśmienitym zawodnikiem, człowiekiem też, ale oprócz tego no, był strzelcem, tak. W sezonie był w stanie minimum tych dwadzieścia bramek zawsze strzelić, także bardzo go wysoko ceniłem i cenię go do dziś, bo on dzisiaj odgrywa też bardzo ważną rolę w futbolu afrykańskim. Poza tym no, miałem zawodników takich jak Krimo, Marokańczyk, miałem Nagbeta, Marokańczyka, miałem takich zawodników jak Keita, który w tej chwili jeszcze cały czas gra w hiszpańskiej lidze. No, było dużo, dużo, dużo zawodników grało ze mną, znaczy byłem dla nich trenerem i, i, i dzisiaj to mnie cieszy, bo jakieś zostały wspomnienia, jakieś zostały takie, można powiedzieć, doświadczenie pracy z tymi, z tymi zawodnikami. Ja zawsze uważam Afrykańczyków za, za zawodników bardzo zdolnych, za zawodników, którzy, którzy za wszelką cenę chcą osiągnąć coś w życiu i, i, i w tej dziedzinie piłki nożnej. Także z przyjemnością wracam do wspomnień, z przyjemnością e, mogę mówić o, o tych sukcesach, bo rzeczywiście sukcesy były. E, mogę tylko powiedzieć jedno, że miałem takie szczęście, że oprócz tego, że brałem jako zawodnik udział w olimpiadzie i w Mistrzostwach Świata, to tak samo miałem szczęście z zespołami afrykańskimi jako trener też brać udział w olimpiadzie i tak samo na Mistrzostwach Świata. Także no, ciekawe to było, szczególnie dla mnie, dla, dla zdobycia większego doświadczenia, dla, dla przeżycia tego wszystkiego, prawda.
Panie trenerze, czy uważa pan, że obecny prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, nowy zarząd, będzie w stanie wypracować taki system szkolenia, o którym teraz mówimy, który spowoduje, że, yy, tak jak pan wspomniał, yy, będą pojawiać się nie tylko wybitni pojedynczy polscy piłkarze, jak będzie stworzony taki system, że będzie się tych piłkarzy pojawiać cała masa?
Ja myślę, że na pewno jest dużo do zrobienia w polskiej piłce nożnej. Trzeba umieć wytworzyć oczywiście te struktury, chociaż nie możemy narzekać, prawda, że, że jest źle.
Pewne rzeczy się robi i to robi się też dobrze, jeżeli chodzi o, o szkolenie tej młodzieży. Myślę, że trzeba poukładać to może lepiej, stworzyć lepsze warunki do tego, żeby po prostu szkolenie tych zawodników młodych było na wysokim poziomie. I to, co powiedziałem o, o tym, że no jest nam potrzebne dużych, dużo tych infrastruktur potrzebnych do pracy na boiskach. E, powiem szczerze, że ja kiedyś wychowałem się na ulicy, na, na placu e, i tam żeśmy grali, tam żeśmy technikę zdobywali. Dzisiaj tą, tą, tą możliwości, tej możliwości nie ma. Z tego względu, że no rzeczywiście, że buduje się, no w tej chwili jest taka możliwość, że w, w tych różnych dzielnicach stawia, tam buduje się te, te stadiony, te, te boiska, prawda, o terenie syntetycznym, gdzie, gdzie, zawodni-, gdzie po prostu chłopacy z tych, z tych dzielnic mogą sobie po, po, pobiegać, pograć sobie. Natomiast całą odpowiedzialność myślę, i to jest ważne, że szkolenie tej młodzieży to tylko klub może wziąć. Nie ma innej możliwości, bo ulica już w tej chwili e, nie pozwala na to. Jest inny, inny trend jest w stosunku do, do, do tego życia naszego społecznego, ekonomicznego, więc trzeba stworzyć takie warunki w klubach, żeby po prostu ta, te szkolenie młodzieży było na wyższym poziomie. Także no, tutaj jest dużo do zrobienia i nie chcę wracać do tego, co powiedziałem. No, trzeba, trzeba także wytworzyć tą kadrę trenerską dla młodzieży, prawda? I dać możliwości przez, myślę, i świadomie, świadomie to zrobić przez kompetencje tych trenerów do młodzieży. No, trzeba wytworzyć grupy, które po prostu by pracowały zdecydowanie lepiej z tą młodzieżą. No ale to, to z czasem myślę, że to będzie, bo pod tym względem jednak jest, jesteśmy daleko od innych krajów zachodnich.
Tak jak wspomniałem, prezesem jest Grzegorz Lato, pana kolega z boiska. Czy może widzi pan dla siebie taką rolę w P Z P N-ie jako osoby odpowiedzialnej za, za szkolenie takiej dora-, doradzającej Grzegorzowi Lato?
Powiem tak, że na dzisiaj jestem trenerem Górnika Zabrze i, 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 i w tym się skupiam, pracuję dla tego klubu. Oczywiście w Górniku Zabrze też myślimy poważnie, szczególnie właściciele klubu Allianz myśli poważnie o zbudowaniu tej, tej grupy młodzieżowej, która by, tych grup młodzieżowych, o tak bym to nazwał, szkółki sportowej dla młodzieży, żeby po prostu wychować młodych zawodników, czyli tworzę to, zacząłem to tworzyć w Górniku Zabrze, że, że po prostu będziemy szkolić u nas młodych zawodników.